Witam was w następnym odcinku Zagrajmy w F.E.A.R. Miałam nagrywać Slendera Hospicjum jeszcze raz, drugi odcinek. Ale ponieważ jest niedziela, a ten odcinek pewnie dodam albo dzisiaj, albo jutro, postanowiłam, że jutro nagram Slendera, chyba. Ponieważ dzisiaj jakoś nie mogę, no. Po prostu nie mogę. I tyle. Skończyliśmy w bardzo fajnym miejscu normalnie, że nas zabili i po prostu zapisało się gdzie indziej. Po prostu nie zapisałam w tamtym momencie. No i tym razem nie mam naszego kochanego Maliczka. Dużo osób pytało się, kim jest Malik. Malik jest moją przyjaciółką, nie jest moją siostrą. Moja siostra jest całkiem inna, więc nigdy się raczej nie pojawi w moim Zagrajmy, ani nigdzie. Więc no lepiej, żeby nie było to. No właśnie. Okej. Chwila, sobie przesunę klawiaturę, wszystko sobie przesunę. I tak, mamy iść tędy. I tam na nas właśnie zabili. A tak ładnie zrobiłam to, że po prostu wszystko wybuchło. O! Jaka ładna. Świat w żarówce. Klawisze. Shift. A, okej. Tutaj coś wybuchło, może ktoś pierdnął. O, apteczka. Nie widziałam chyba tej apteczki wcześniej. Aha, mamy pełne życie, to chyba dlatego. Dobra. Które to drzwi były? What the fuck? Stanęłam tutaj. O. What the fuck is going on? Coś się tam... Dobra, nieważne. Okej. Nie żarówka, nie no. A idź ty się. Chwila. Nope, nope, nope. Aha, tu są. 0, 0. Dobra, nieważne. I po co? Jest okej. Się tak ich ładnie załatwiłam, no niestety. Chciałam tak jeszcze raz, ale... Padaj.
Okej, obserwujmy drzwi lepiej. Może z nich zawsze coś ktoś wyjść. No właśnie. A i po co wychodziłeś? Zamykaj drzwi. Zamykaj drzwi! Ja zamknąć. Po co? Nóżka utkwiła. Zróbmy zdjęcie. Wykrwawił się w drzwiach. To jest takie smutne. Sorry. Przepraszam. Przepraszam. Ale fajne to. Nie, już nie. Ale chwila. Czekaj, jak to się... Nie, chwila, jak się biegło? Nie, chwila, aha. Dobra, tym się kucało. Yeah. Ja otworzyłam tak drzwi. Nie wiedziałam, że tak można. Ale chwilę, ja sobie jeszcze raz może zapiszę. Bo nigdy nie wiadomo, co się może zostać zaraz, za rok. Dobrze, uspokójcie się ciała. Shut up. Co to? Co to jest? Shut up! Główka? Ty coś tutaj mryga. Zrobimy zdjęcie. Obok boksa. Patrzcie się na boksa. Ej, nawet z życia żadnego nie straciłam. To jest normalnie cud, a tutaj coś się zaraz stanie pewnie. Chcecie mnie zabić? To ty. No kto tutaj tak? A. Dobra, tędy mamy iść. O, granat. Tutaj mamy tego, ale nope. Butelka się toczy. <clears throat> Dobra. Normalnie tak się cicho zachowuje, jak nie wiem co. Wszystko mi się plącze pod nogami. Gdyby to był metro, to od razu by mnie wszyscy zauważyli. Ale na szczęście to nie jest metro. Bo w metrze mnie każdy zauważy. Nieważne, czy się zachowuje cicho, czy nie. I tak mnie zauważą. O, co to? Fetel! Witaj, przyjacielu. Czemu nie jesteś w domu, Dosi? Znajdę cię, Fetel. Znajdę cię i zabiję. Przykro mi, Dosia, ale muszę go zabić. Wiem, że tego nie chcesz. Aha, my wróciliśmy tędy, tak? A tutaj... Co tutaj jest? Kartony. To wszystko ich wina. Chwila, gdzie ja mam iść tędy?
Tak, tędy, tędy, tędy. Nie ma mnie tu. Te drzwi są zamknięte na klucz. Nikt tu nie ma prawa wejść. Prawda? Ty dziadu. O, ha, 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 ha. To wy się tam ukrywacie. Granite leci w waszą stronę. Co wy teraz robicie? La, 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 la. Okej. Okej. Może zmieńmy tak. Jecha! Ale go załatwiłam. To się nazywa mieć mocne wejście. Chwilę. Weź tą apteczkę. I zapiszmy. I ja tu kończę ten odcinek, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Wiem, że był nudny, jak nie wiem co, że wiem, że w ogóle wszystko jest nudne, co robię. Ale mam nadzieję, że to się wam podobało. Zapraszam do kolejnego odcinków i bye!